W Rumi odbyła się konferencja prasowa dotycząca postępu prac zespołu do spraw opracowania raportu w ramach Paktu dla Bezpieczeństwa Polski Pomorze Środkowe.
W zeszłym tygodniu odbyło się spotkanie z udziałem wiceprezesa Rady Ministrów, ministra Obrony Narodowej i szefa Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysława Kosiniaka-Kamysza. Na tym spotkaniu zreferowałem dotychczasowe prace zespołu w kategorii dróg. Obejrzeliśmy z czterech województw: pomorskiego, zachodniopomorskiego, kujawsko-pomorskiego i warmińsko-mazurskiego ponad 1000 odcinków drogowych. Z tej grupy wybraliśmy kilkadziesiąt odcinków do dalszej pracy oraz wytypowaliśmy tak naprawdę dwie inwestycje z klauzulą do natychmiastowej realizacji. Pierwsza inwestycja to jest Droga Czerwona wraz z estakadą Kwiatkowskiego ze względu na konieczność zapewnienia dostępu do portów oraz droga Via Pomerania od Ustki do Bydgoszczy w tym odcinku pierwszym. Jesteśmy w stałym kontakcie z Ministerstwem Infrastruktury oraz z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad. Oczekujemy, że jeszcze w tym tygodniu dostaniemy od nich harmonogramy realizacji tych inwestycji w wariantach tradycyjnym oraz przyspieszonym. Pracujemy nad tym, żeby te inwestycje zostały uruchomione natychmiast, to znaczy jeszcze w tym roku. To tempo oczywiście nie jest przypadkowe, dlatego że Pakt dla Bezpieczeństwa Polski Pomorze Środkowe zakłada, że poprzez dobrą infrastrukturę drogową, kolejową, morską, lotniczą będziemy w stanie bardzo szybko dostarczyć duże ilości wojsk sojuszniczych, również z najbliższego regionu, do Polski oraz bardzo szybko rozprowadzić na terenie kraju. I to mówimy o tempie w godzinach lub w dniach.
Dla mnie to i dla naszego zespołu to ogromny sukces, ponieważ od 2016-2017 roku bardzo mocno komunikowaliśmy o podwójnym znaczeniu układów drogowych i też kolejowych, ale głównie my mówiliśmy o drogach. I w końcu Ministerstwo Obrony Narodowej dzięki naszym tutaj spotkaniom, przekazywanym informacjom realizuje projekt, który szeroko sięga, Pakt dla Bezpieczeństwa Polski Pomorze Środkowe, obejmujący aż 4 województwa, i te konsultacje z samorządami przynoszą wielkie, wielkie pozytywne efekty.
Droga Czerwona jako priorytet i estakada dołączona do tego zadania inwestycyjnego są wpisane jako priorytety do realizacji i rozpoczęcia natychmiast. Także bardzo się cieszę, że w końcu głos włodarza miasta został wysłuchany w kwestii estakady i jej bezpieczeństwa i znaczenia nie tylko dla miasta, nie tylko dla regionu, ale dla całego kraju. Tutaj władza centralna znalazła zrozumienie i w pełni zaakceptowała Konieczność przystąpienia do wspólnego remontu, do wspólnego podniesienia standardu drogi, którą nazywamy estakadą Kwiatkowskiego.
Załatwienie porządnie tematu estakady i wydanie porządnych pieniędzy na estakadę, żeby to doprowadzić w końcu do tego, żeby droga do portu miała odpowiednie parametry, będzie się wszystkim opłacać.
Musimy pamiętać o jednym, że są dwa aspekty, które są ze sobą nierozerwalne. To jest bezpieczeństwo i gospodarka. Bez silnej gospodarki nie będziemy w stanie zapewnić sobie bezpieczeństwa. Wszelkie nakłady finansowe na naszą obronność będą wtedy możliwe do wykonania w takiej kwocie, jaką być powinny, w momencie, kiedy będziemy silni gospodarczo.
W związku z powyższym na każdym poziomie, i tym krajowym, i tym samorządowym, musimy mieć dostęp do właścicieli dróg i wspólnie z nimi wypracować koncepcję realizacji.
Na nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej Rumi zaproponowaliśmy podjęcie uchwały intencyjnej popierającej Pakt Bezpieczeństwa dla Polski Pomorze Środkowe, który zawiera bardzo istotne elementy infrastruktury drogowej, kolejowej, lotniczej i infrastruktury strategicznej, ponieważ jest to absolutnie w naszym interesie i to, o co walczyliśmy od wielu, wielu lat, jak i również poprzednicy jeszcze nasi, w końcu się ziści.
Zamykam głosowanie. 19 za, przeciw 0, wstrzymujących 0, brak głosu 1, nieobecnych 1. Uchwała została przyjęta.
Proszę zwrócić uwagę, że to są tygodnie, my już mamy pierwsze efekty prac zespołu i to by się nie odbyło w tym wypadku bez udziału pana burmistrza Pasiecznego i pani prezydent Kosiorek, którzy, no, tak rozumiemy dobrze pojmowaną misję samorządowca, który po prostu w sposób uporządkowany, ale jednak przekazuje informacje, współpracuje, przyjeżdża na spotkania, spotyka się, przekazuje dokumentację i de facto przy tak ważnych inwestycjach jest na każde wezwanie.
Gorąco wierzymy w to, że przedłużenie obwodnicy jako Droga Czerwona i odejście Via Maris w naszym kierunku Rumi, Kosakowa, powiatu puckiego również się znajdzie jako absolutny priorytet.
A jak mogłaby wyglądać wspomniana inwestycja? Przybliża nam pan burmistrz.
Całość inwestycji będzie przebiegała w dwóch etapach. Pierwszy etap to będzie przedłużenie obwodnicy od ulicy Morskiej w ramach Drogi Czerwonej do ulicy Janka Wiśniewskiego, czyli wyjedziemy na wprost, nazwijmy to obwodnicą, przetniemy Morską, Chylońską, tory kolejowe, ulicę Hutniczą i w tym momencie będzie wyjście w okolicach ulicy Puckiej w Gdyni. Tam będzie węzeł Dolina Logistyczna i będzie rozjazd właśnie w prawo do portu Gdynia, czyli do Janka Wiśniewskiego. I od tego miejsca, od węzła Dolina Logistyczna, zacznie się trasa Via Maris, która będzie biegła w naszą stronę, czyli będziemy odbijali w lewo, tam mają być, no są projektowane bezkolizyjne zjazdy, także będzie to bardzo przepustowy węzeł, wzorem można powiedzieć obwodnic czy nawet autostrady. I w tym momencie te 3 kilometry jedziemy tą trasą Via Maris aż do ulicy Dębogórskiej. Na Dębogórskiej w Rumi będzie pierwszy węzeł, gdzie będzie można zjechać. Kolejny etap Via Maris przebiega wzdłuż naszego konitopu i terenów inwestycyjnych, które są po północnej stronie od strony Kazimierza, gdzie całkiem sporo firm się buduje. Między innymi Trefl będzie budował swoją również siedzibę logistyczną i już tam około 50 hektarów gruntów jest również sprzedanych i 4 firmy już aktualnie działające. Także ta strefa bardzo szybko i dynamicznie się rozwija. Kolejny węzeł na trasie Via Maris będzie na ulicy Dywizji Wojska Polskiego, żołnierzy pierwszej dywizji. Także w okolicach domu bankietowego Green House będziemy mieli kolejną możliwość zjazdu w Rumi i dalsze wyjście tej trasy Via Maris aż na Redę Puck poleci w tamtym kierunku, także również te tereny w mieście Reda, jak i w gminie Puck również będą skomunikowane. No, cała inwestycja ma gigantyczne znaczenie, nie tylko w zakresie obronności, strategii, ale również przede wszystkim pod kątem rozwoju gospodarczego, gdyż nie tylko Rumia myśli o tym, żeby lokować firmy na swoich terenach, również gmina Kosakowo ma w planach zagospodarowania przestrzennego przeznaczone grunty pod przemysł i usługi. No i wiemy, że nowy burmistrz Redy Mateusz Richert czy nowy wójt gminy Puck, pan Marcin Nikrant, również są bardzo chętni, żeby otworzyć się na pomysł współpracy z przedsiębiorcami, bo przecież to są dziewicze tereny, które jeszcze nie mają nadanego swojego docelowego charakteru. Przedłużenie obwodnicy Trójmiasta już jest ogłoszone, a w dalszych etapach obwodnica Rumi w końcu zaczyna być realna, bo te prace, które faktycznie przebiegają, pokazują już bardzo dużą determinację zarówno w Ministerstwie Obrony Narodowej, jak i w Ministerstwie Infrastruktury. Warte podkreślenia jest bardzo dynamiczna praca zespołu prowadzonego przez Macieja Samsonowicza, doradcę ministra Obrony Narodowej, i bardzo duże zaangażowanie naszych lokalnych posłów Marka Biernackiego oraz Rafała Siemaszko, który jest jednocześnie też członkiem Komisji Obrony Narodowej.
Całość raportu będziemy publikowali na przełomie maja i czerwca. Raport będzie zawierał rekomendacje dotyczące konkretnych inwestycji, sposobu ich realizacji, harmonogramów oraz planowanych wydatków. Będzie zawierał rekomendacje do zmian w konkretnych przepisach oraz dokumentach. Będzie też zawierał załącznik tajny, czyli uzasadnienie ze względów operacyjnych, o które nie będziemy tego publikowali.
Środki mają być przeznaczone z budżetu centralnego. Nie ukrywam, że sytuacja, w której udało się premierowi Donaldowi Tuskowi i wicepremierowi Władysławowi Kosiniakowi-Kamyszowi uzyskać zapewnienie, że inwestycje i środki przeznaczone na obronność nie będą się wliczały do deficytu, otwiera nam tutaj no, kolejne szanse i możliwości pozyskania szybko tych środków, które no, będą znaczące, tu nie ma co ukrywać. Natomiast bez obronności nie będzie rozwoju gospodarczego, nie będzie programów prodemograficznych i trzeba mieć tego świadomość. Świat się zepsuł i my teraz zgodnie z najlepszymi praktykami, instrukcjami zachowania się w sytuacjach kryzysowych zachowujemy spokój, patrzymy, w którą stronę to idzie i dbamy przede wszystkim o interes kraju. Oczywiście no, w tym wszystkim jest jakaś głęboka myśl, żeby nasz kraj nie tylko nie ucierpiał, ale też no, żeby miał szansę się rozwijać i to mimo tych wszystkich sytuacji, które się dzisiaj dzieją na świecie.
Zasubskrybuj TV Rumia już teraz, aby być na bieżąco.